Tlen to inaczej życie. Komora hiperbaryczna jest to takie urządzenie, które podaje tlen w warunkach zwiększonego ciśnienia atmosferycznego. Ciśnienie w takiej komorze występuje o wartości tysiąc trzysta do tysiąca czterystu hektopaskali, tak jakbyśmy nurkowali na trzech metrach. Komora hiperbaryczna znajduje zastosowanie w wielu schorzeniach. Wspomaga leczenie układu krążenia, układu neurologicznego. Ma wielkie zastosowanie w terapii trudno gojących się ran, po zabiegach operacyjnych. Zalecana jest dla dzieci, dla osób starszych, dla osób praktycznie w każdym wieku. Każdy może z takiej komory skorzystać, zarówno sportowcy. Dla sportowców jest to doskonały, naturalny doping. Wspomaga regenerację organizmu po wysiłku fizycznym. Taka komora spowalnia procesy starzenia się organizmu. Jest to tak zwana kapsuła młodości. Zabiegi w, hip-, w komorze hiperbarycznej działają oczyszczająco na nasz organizm. Oczyszczają z metali ciężkich, z toksyn, oczyszczają jelita z różnego rodzaju złogów. Sesja w takiej komorze średnio trwa sześćdziesiąt minut. U nas w gabinecie jest to siedemdziesięciominutowa sesja w tej samej cenie co sześćdziesiąt minut. Takie sesje średnio zalecane są co drugi dzień. Można sobie takie sesje brać raz w tygodniu, sporadycznie, ale tak naprawdę przy poważnych schorzeniach wspomagająco zalecane są co drugi dzień, a nawet codziennie. Tutaj też nie można powiedzieć, dla kogo ile sesji jest przeznaczonych, ponieważ jedna osoba potrzebuje pięć sesji. Jednej po trzech sesjach już poprawi się, poprawią się dane dolegliwości, a, a są takie osoby, które wymagają dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści sesji. Mam tutaj w gabinecie pana, który jest po operacji mózgu, miał wycinanego glejaka i, i muszę tutaj się pochwalić sukcesem, cudem, który zadział się w przypadku tego pana. Pan, który nie mógł prędzej wejść do komory, wyjść z komory, dzisiaj sam wchodzi i wychodzi. Już po dziesięciu sesjach napięcie mięśni poprawiło się. Pan dzisiaj porusza się sam, nogę podnosi do góry. Ręka, rehabilitant, który pana masował, zauważył znaczną poprawę po tlenoterapii. Także no, działa to bardzo skutecznie, a, a ilość zabiegów dostosowujemy indywidualnie do klienta. Każdy potrzebuje inną ilość zabiegów.